Siemanko, wtorkowy poranku. Siemanko widzowie, witam wszystkich w mojej treningowo-montażowej norze. Dzisiaj rano o godzinie 6 żech się tam obudził i tak jak widać, pierwsze co żech zrobił, to pościelił żech te swoje polowe łóżko, na którym w sumie wyspoł się. Całkiem spoko żech się wyspoł. Od razu po tym, jak żech się fajnie wyspoł, to plank. Przełaża do pozycji plank i jak już pewnie zdążyliście zauważyć, nie było metody oddechowej, tych takich oddechów metodą Wima Hofa. Już nie praktykuję tego. Nie twierdzę, że to jest złe, po prostu ją przesadzoł z tym i bolało mnie gardło od tego, no bo że jak przesadzą, ja ze wszystkim zawsze przesadzą i czy to jest wspinaczka, czy to jest montaż, czy to jest yerba, czy to są jakieś ćwiczenia, no to ja się łapię na tym, że przeginą po prostu. I no, ja muszę uważać na zajawki, które się pojawiają w moim życiu. Na szczęście dużo dobrych zajawek się pojawia w moim życiu, takich jak sport oraz jakieś tam zdrowe odżywianie, więc z takim czymś, no lepiej z takim czymś przesadzać niż z tymi złymi nawykami, nie? Widać tam teraz tego planka, przyspieszymy go trochę, ten plank trwał 4 minuty. Od razu po planku przełaża do pozycji hollow body i trzymia to, nie wiem, przez jakąś minuta być może. Później trochę takich aktywacyjnych ćwiczeń wzmacniających plecy i korpus ogólnie. Następnie izometryczne ćwiczenie wzmacniające mięśnie nóg. Takie krzesełko. Wykonuję to przez 4 minuty i to jest ogień dla mnie ogólnie. No po 4 minutach się już zaczyna ogień i każdą minuta więcej to bych musiał już walczyć, że tak powiem. W czasie trzymania tego krzesełka daję sobie też ręce do góry i tak symuluję trochę takie stanie na rękach.
Co dalej się dzieje? Dalej się dzieje małe przemeblowanie oraz wyciąganie jednego z drążków. To są te drążki, które za niedługo się pojawią na sklepie, ale jeszcze ich nie ma, bo dopiero wczoraj żech je odebrał od Osy i trzeba jeszcze zrobić kilka rzeczy, zanim będą gotowe te drążki. System mocowania trzeba jeszcze rozkminić i dzisiaj w tej sprawie właśnie jada do mistrza Gregora na wieczór. Mogę wam jedynie powiedzieć, że ogólnie poziom trudności wzrósł wprost proporcjonalnie do milimetrów, które przybyły dzięki tym drewnianym nakładkom. No, ale nie będę się tu za bardzo rozpowiadał o tym drążku, bo to nie jest jeszcze odcinek poświęcony temu. Po prostu sobie tu wisza, jak zawsze rano. Jest to taka moja rutyna. Gdziekolwiek bych się nie znajdował na świecie, to zawsze rano po przebudzeniu lubię dokonać jakiejś takiej właśnie aktywności porannej. I ostatnio to są głównie takie ćwiczenia izometryczne właśnie. Tak jak tam widać, że takie napinanie się w miejscu, nie? A właśnie waga. Ważymy się na tej nie do końca dokładnej wadze. 73 kg pokazuje. Czyli jak to jest dobry pomiar, no to moja waga ciągle się kręci ostatnio właśnie w takich okolicach. Teraz czas na to, aby wypić kupę z kubka na potrzeby internetu. I to nie jest tak na serio kupa z kubka, tylko pyłek pszczeli. I wiem o tym, że pyłek pszczeli i pierzga to nie są pszczele kupy. Jakie to jest dobre. Teraz coś niesamowitego. Tych metod oddechowych Wima Hofa już nie praktykuję, tak jak wiecie, ale zimne prysznice praktykuję w dalszym ciągu. No i to nie jest tak, że Wim Hof miał wpływ na to, że ja biera zimne prysznice. Bardziej miało na to wpływ, bieda miała na to wpływ. No bo tu właśnie w tej mojej treningowo-montażowej norze kiedyś nie było ciepłej wody i ja nie miał po prostu wyboru i brał te zimne prysznice właśnie z przymusu. I dopiero niedawno się okazało, że różni znani ludzie biorą takie prysznice, bo one są jakby, bo one wzmacniają. Otwieram okno, aby wpuścić trochę zanieczyszczonego powietrza do mojej nory, a następnie odpalą filtr powietrza, aby te powietrze się przefiltrowało przez ten węglowy filtr i jonizator w jednym. I na tej wadze właśnie wylądowało 200 gram kaszy jaglanej.
Następnie następuje proces gotowania tej kaszy jaglanej. Ale to nie jest tak, że ją 200 gram od razu zjem. Zjem od razu 100 gram tylko, a gotuje się 200, żeby mieć na później, nie? W międzyczasie dalej mnie suszy, więc wjeżdża koncentrat Coca-Coli. A tak na serio to jest sok z aronii.
Coca-Cola.
To jest sok z aronii, nie słuchajcie go. W tej kaszy ląduje jeszcze 10 gram masła, trochę ziół prowansalskich i o godzinie 7:25 zaczynam właśnie konsumować te moje pierwsze śniadanie, które zawiera w sobie nieco ponad 400 kalorii. Te moje pierwsze śniadanie jest posiłkiem przedtreningowym. Dzisiaj muszę zrobić trening od razu z rana, bo później nie będzie czasu. Jest dzisiaj dużo misji do ogarnięcia i właśnie robię ten trening z rana, żeby zrobić trening. Tu są właśnie te misje wypisane. Może się to wydawać bez sensu, takie pisanie oczywistych rzeczy, które przecież łatwo by było zapamiętać. Ale tak na serio mi nie jest łatwo ich zapamiętać i wolę mieć to wszystko napisane na kartce i dopisywać w czasie dnia tam różne rzeczy. Jak czegoś mi się nie uda zrobić, to przepisuję to na dzień następny i ogólnie robię takie listy, one mi pomagają zapanować nad swoim życiem. Po chwili planowania dzisiejszego dnia doszło do wniosku, że 7 dni detoksu od kofeiny to styknie. I wjeżdża pierwsza yerba od właśnie 7 czy 8 dni. Nie pił żech ani yerby, ani kawy. I dzisiaj wjeżdża. Wjeżdża yerba ze sklepu www.yerbanot.com, a wy macie rabat na zakupy w tym sklepie. Jak zwykle 15% i tam wszystko pisze, nie? Tam jest wszystko napisane. Teraz mi bije na dekiel, bo tak dawno, że kofeiny nie pił, że jak moje ciało poczuło właśnie smak yerby i moje ciało już wie, że za moment właśnie kofeina wejdzie, no to patrzcie, co ja robię, nie? Przygotowuję się do treningu właśnie. W zasadzie to już jest trening. To już jest część mojego treningu, czyli oklejanie palców. Dzisiaj, korzystając z okazji, że rzek jest w norze, no to zrobimy trening na symulatorze. Po oklejaniu palców, rozgrzewka palców i ogólnie wszystkich kończyn.
Razem z nogami i z kolanami, które szczelają, ale dawno mnie nie bolało żadne kolano. Wczoraj żech robił nawet nogi, jak żech był u Osy wczoraj pod drążki, to robiliśmy nogi i ława. Więc ten dzisiejszy symulator, no nie spodziewam się żadnych jakby rewelacyjnych wyników. Teraz jeszcze nie jest czas jakby na to, żeby walczyć na symulatorze o cokolwiek. Po prostu robię ten trening tak, w sumie stęsknił się trochę <laughs> za tym oknem moim w norze. Powiem wam, że poczuł ból w palcach w tym momencie. Ja już zapomniał, jak to boli. Te pierwsze ruchy były takie nieporadne, ale to no nie ma co się dziwić, od kilku miesięcy jakby nie dotykał tych szyn. Aczkolwiek ciało w dalszym ciągu pamięto, nie? O co tam łazi i pamięć mięśniowa jest. Wydaje mi się, że już nigdy nie zapomnę tych ruchów. One mi tak wlazły w krew, że to jest koniec. Przyspiesza to. Ogólnie to zrobił se na dobry początek 10 pięter. I to jest 10. Generalnie to każde piętro kolejne to szło mi lepiej. Wydaje mi się, że od tego 10 ten rytm już byłby utrzymany w miarę, powiedzmy. Do czasu, aż by mi zaczynało brakować sił, nie? No. Także zrobił sobie takie 10 pięter w czasie, nie wiem, jaki tam był czas, około 6 minut chyba, w takim, no na lajcie, nie śpieszył żech się. Później po tych 10 piętrach porobił sobie takie jakieś eksperymentalne rzeczy, eksperymentalne ruchy. Na przykład ćwiczył sobie takie trzymanie się tylko na jednej szynie.
Oraz coś takiego, co chyba można byłoby nazwać trawersem. I właśnie tu do tego przydałaby mi się jeszcze jedna taka szyna, żeby mieć jakby takie dwa okna. Symulator dwóch okien wtedy by to był, nie? No bo to jest jedno okno, a jak byłaby jeszcze jedna szyna, tak po prawej stronie, zamiast tych regałów, no to wtedy bych mógł taki trawers zrobić bardziej kompletny, nie? A nie taki improwizowany, jak teraz widać. No i tak sobie cuduja. Generalnie 20 minut już stoję na tym symulatorze i no nie odczuwał czegoś takiego, że zaraz spadnę albo coś takiego. A, no ale tak, właśnie, warto zauważyć, że to są te większe listwy, nie? Te dwucentymetrowe listwy tam są przykręcone, a to nie są to jedynki, bo jednocentymetrowe są o wiele trudniejsze do ustania. Dlatego mogę sobie pozwolić na takie właśnie rzeczy, co tam teraz widać. No i po tych 20 minutach chciał już jakby kończyć ten trening. Trening to treninżek bardziej, taki mini trening, no. No to chciał go już zakończyć, ale postanowił nie spadać specjalnie, nie schodzić z niego, tylko żeby spaść tak przez przypadek, nie? Żeby tak kombinować i cudować, żeby w końcu spaść. Taki eksperyment i robił sobie takie różne właśnie rzeczy, co tam widać. No i okazało się, że nie wiem, jakoś zabrakło mi chyba wyobraźni i nie spadł żech. Jakoś słabo żech cudował i nie przegiął żech do tego stopnia, żeby spaść. Nie wiem, może jakby próbował klasnąć za plecami, to bych spadł, ale no ale nie próbował tego zrobić i w końcu żech odpuścił, bo rozciął sobie palec. Następnie od razu po treningu ustawiam moje Sony A7S III w tryb robienia 240 fps i nagrywam kilka przebitek właśnie w takim slow-mo.
Barry, Douglas.
10:44, czas na drugie śniadanie, czyli ser kozi, szpinak i przecier pomidorowy. To wszystko daje prawie 600 kalorii i to było całkiem, całkiem dobre. Ten pendrive do programu DaVinci Resolve to jest jakiś bezsens. Wyobraźcie sobie, że ja, żeby montować, to muszę taki pendrive mieć w komputerze wsadzony. To jest, ja nie wiem, czy źle coś robię, ale to jest jeden z minusów kupowania boksa z programem DaVinci Resolve. Oni mi przysłali taki pendrive właśnie w tym pudełku i żeby ten program mógł działać, to on musi mieć ten pendrive w kompie wsadzony, nie? To jest jakieś nieporozumienie, to przecież czasy dyskietek się skończyły już dawno i teraz poświęcę chwilę czasu właśnie na montaż i sprawy związane ze sklepem. Piję w tym czasie yerba. Okazało się, że to moje drugie śniadanie no nie do końca mnie zaspokoiło, więc wjeżdża jeszcze taka przekąska. Ostatnio mi wysłali na testy takie coś i powiedzieli, że oni nie chcą w ogóle reklamy, żeby ino to przetestował. Ale skoro nie chcą reklamy, no to mają reklama. I właśnie to były chipsy z bobu i zjadł łapczywie od razu całą paczka, 100 gram i tyle to ma kalorii. 12:54.
Czysto.
Teraz razem z człowiekiem z DC24 wyruszyliśmy na rejon, aby wyrównać rachunki z handlarzami kawy.
Cześć.
Cześć, jest szef?
Tak, jest na zapleczu, właśnie pali. Zapraszam.
Dobra, wbijamy. Yerbanko!
Hejka, kafejka! Nie spodziewałem się was tak szybko.
Kawa czorno jak węgiel potrzebujemy.
Jasne, wypaliłem właśnie świeży towar, możesz go zabrać na chropoców. Bier ten na chropoców, ej.
Proszę bardzo, smacznego.
Dziękuję. Wygląda jak milion wyświetleń w tydzień. Powiem wam, że ja ogólnie jest na redukcji i liczę kalorie, ale to będzie mój cheat meal.
Cheat meal day.
Tak, bo w tym tygodniu jeszcze nie było, także...
Tylko uważaj, bo jak mój się zaczął, to już się nigdy nie skończył.
Aha. 15:30. Kawa pochytano, rachunki wyrównane. Teraz trzeba wyrównać kalorie i spalić te ciastko, które było bardzo dobre. I teraz właśnie trzeba zrobić bardzo dobrą serię podciągania za te ciastko. Robię ponad 20 takich w miarę szybkich. Pija sok z aronii, ściepuję materiał z aparatu, testuję podciągnięcie na jednej prawej ręce, a później na jednej lewej ręce. Nagle się robi godzina 16, a to jest czas na obiad. To chyba jest mój obiad właśnie. I są to dwa jajka, kiełki, kasza jaglana oraz przecier pomidorowy. Tyle to ma kalorii. A właśnie, kiełek ani szpinaku nie wpisuję tam do tej aplikacji, bo to ma tak mało kalorii, że no nie licza tego. Zielonych warzyw nie licza. Takich liściastych.
<laughs> No dawaj. Bier to na chropaczów,
Teraz zaś powrót do działań przy komputerze. Montaż, montaż, montaż i te sprawy. O godzinie 16:48 okazało się, że szczypią mnie oczy i że robię drzemka. No, na serio, uciął sobie drzemka i może się to wydawać trochę słabe, bo przecież ten człowiek nie łazi w ogóle do roboty i on ma ciągle wolne, a on jeszcze drzemka robi. No i no taki, że jest trochę słaby, no ale no nie wiem, no. Podobno Leonardo da Vinci też brał drzemki i on miał jakiś taki system drzemek, że on nie spał normalnie przez 8 godzin, tak jak normalni ludzie, tylko on przez cały dzień co 20 minut robił 10-minutowo drzemka. Słyszał, że kiedyś takie coś, że on miał taki system i to mu pomagało bardzo w kreatywności i tak dalej. No i oby też chciał być jak Leonardo da Vinci, nie? No i robię drzemka jak da Vinci teraz. 17:26. To jest dobry czas na to, aby Wyruszyć do dobrych lin. 40 minut teraz będę musiał jechać. Także rozpoczynamy i już. Już jak jest na miejscu, na bazie u Gregora. Siemano.
Witam cię bardzo. Cześć Marcin.
Cześć. No i ja by potrzebował jakieś takie linki, żeby właśnie tu to mocować. Myślę, żeby to na zasadzie takich dwóch pętelek zrobić.
Tu masz yerba drive'y, yerba termosy i pasy pro.
I pasy komandosy. Cały oddział. Gregor, interesy z tobą to jest czysta przyjemność. No i właśnie, był u Gregora i patrzcie, Gregor ma taki specjalny program do projektowania lin, że można sobie jakby wszystkie kolory wymyśleć tam w tym programie i oni później mogą zrobić taką lina, nie? No i nagrał się tam taki odcinek. Za dużo, za dużo możliwości mi dajesz. To jest tak jak, wiesz, jak włazisz do sklepu, jest dużo dobrych rzeczy i nie wiesz, co możesz wybrać, a jakbyś miał jedna rzecz, to byś kupił ją i byś kupił po prostu i ten, byś nie myślał, nie?
No. Mhm. No. Mhm.
To jest jak montaż.
Jak montaż, no.
No i patrz, mogę się tak wszystko tu zmieniać, ja.
Wszystko sobie tam możesz porobić.
No to jo, taką lina wymyślił. Nazwiemy ją multivitamina i to będzie lina multivitamina.
<laughs> Spoko. Dobra, teraz ją skopiujemy.
I nagle nie wiadomo kiedy robi się godzina 21:12. Także wjeżdża mój ostatni posiłek dzisiejszy, czyli soczewica żółta z awokado oraz z kiełkami. Tak to wygląda wszystko. Garmin mi obliczył moje dzisiejsze wszystkie aktywności na 840 kalorii. Doliczył to do mojego zapotrzebowania dziennego, jakim jest 2000 kalorii i wyszło 2800 kalorii. No musiałbym zjeść jeszcze 400 kalorii, żeby to się wyrównało, ale było te ciastko dzisiaj. Tak, i mi się wydaje, że tu troszkę, żeby trzymać redukcję, to powinien rzek jednak trochę mniej jeść niż Garmin mi tam doliczył te treningi. Tak wygląda mój dzisiejszy spis makro. Było 121 białka, 103 tłuszczu, dość dużo. No i węgli 242. Tak to wygląda wszystko. Teraz to fajnie jem, a następnie od razu siadam do montażu.
Do montażu oraz do nagrania tej narracji, którą właśnie słyszeliście. I kończę już ta narracja nagrywać, bo w dalszym ciągu jest wtorek, ale to już nie potrwa długo. To już nie potrwa zbyt długo, bo patrzcie, która jest godzina. Za godzina skończy się właśnie wtorek. Ja posiedzę jeszcze trochę przy tym projekcie, ale pewnie nie skończę go dzisiaj montować, no bo nie zdążę, jest za dużo tego materiału. Tyle udało mi się dzisiaj zrobić, tyle udało mi się nagrać. Jak komuś się udało to wszystko obejrzeć i wytrwać do tego momentu, to dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdro!
Ile to już minęło? <laughs> Czekaj. Ile to już minęło?
Osa, mam do ciebie to.
O ja, dzięki. Zajebiście.
Chciałeś przeczytać, nie? Ja już przeczytał.
Super.
Co tam robisz?
A teraz muszę dalej kontrolować drążki, wiesz?
Jakie drążki?
No.
Kręcą się. Pokaż tu do kamery, jak się kręci. Aha.
Ha, jolo. I co?
No gitara siemano.
No chłopie.
Dobra, to co, to robimy klata i nogi, nie? Nie, Osa, bo ty robisz tak, a musisz zrobić bardziej tak.
No. No. Aha.
Wiesz, o co chodzi?
No, spróbuję. Czekaj. Ja źle schodzę, czekaj.
No wydaje mi się, że no trochę źle robisz.
Inwalidzi robią te, czekaj.
Górnym Śląsku wydobywam muzykę ryjem, kąsek po kąsku.
O kurde. Na redukcji jazda.
Jak to zamknę teraz.
Bieremy to na chropoców. Dzięki, Osa. Nara.
Dzięki, nara.